Cześć, jestem Pandka LPS. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak stroję pokój. Na początek bierzemy łóżko. Kładziemy je w rogu. O, takie łóżeczko. Kładziemy je tutaj w rogu. Oczywiście nie zapomnijmy o poduszkach. Kładziemy poduszki i o kołderce. Ale bez czego Pet Shop nie zaśnie? No bez czego, pomyślcie. Tik, tak, tik, tak. No jasne. Pet Shop nie zaśnie bez pluszaka i książki. Więc dajemy jakiegoś przytulankę albo coś do łóżka. Na łóżeczko, tak, o. I oczywistą książeczkę jakąś tam, no taką. I kładziemy ją na łóżko, żeby Pet Shop wieczorem miał co czytać. Później, coś tu tak pusto, ja myślę. A gdzie się będę malować? Jasne, że toaletka, no. Toaletka będzie stała tutaj. Mam toaletkę. O, jest taka toaletka. Na toaletce położymy kokardkę, drugą kokardkę, kokardę na głowę, koronę, szczotkę i specjalne do malowania się. Jeśli ktoś nie chce tyle kokard, może sobie jakieś usunąć. Ja biorę czerwoną kokardkę, koronę, szczotkę i specjalny zestaw do malowania się. No bez czego Pet Shop nie usiądzie obok toaletki, żeby się jakoś zobaczyć. Tyk, tak, tyk, tak. Jak to bez czego? Bez krzesełka nie usiądzie. Bierzemy jakieś krzesełeczko, jakieś coś tam, żeby Pet Shop mógł sobie usiąść i się spokojnie widzieć w lusterku. Więc skoro mamy toaletkę, chwilunia, a gdzie tu będę wieszać ubrania? Jasne, szafa. W szafie będziemy wieszać ubrania. Tu postawimy sobie szafę. O, w szafie można wziąć na przykład poduszkę albo coś do zabawy jak piłkę.
A możecie też położyć do szafy, nie wiem, na przykład jakieś ubrania, które chcecie, ale nie chcecie mieć za dużo na toaletce. Na przykład te dwie kokardki, które pokazywałam w tamtej toaletce. No. No to mamy już szafę. Czegoś tu brakuje. Na czym Pet Shop będzie się uczył? No cóż, oto jest pytanie. Pet Shop będzie się uczył? Tada! Na biureczku LPS-owym. Biureczko LPS-owe. Do tego oczywiście siedzonko, krzesełeczko takie. Ale z czego nam tu brakuje, no? Zapomniałabym laptopa i jakiejś małej zabawki. Może być to dinozaur albo jakiś inny. Ach, tak. Ale co tu jeszcze? Jak mamy pisać do innych? Jakieś listy na przykład. Pędzelek. Oczywiście pędzelek. Przesuwamy trochę biurko tam w stronę szafy. Wiecie dlaczego? Ponieważ będziemy teraz oczywiście brać szafeczkę dla LPS. Na szafeczce kładziemy na przykład aparacik taki, o, sobie jest. I telefon. W środku do środka możecie włożyć kluczyki od domu, żeby nikt wam ich nie zabrał. Więc wkładamy kluczyki do naszej półeczki. Kładziemy na niej telefon, aparat i obok naszego biurka. Noż to, ale mamy już taki pokoik, tak? No ale kto tu będzie z nami spał? No nikt nie chce, dorośli nie, siostry nie mam. Jasne, że zwierzak. No ale cóż tu zrobić? Zwierzak nie będzie spał na ziemi. Otóż kojec taki, o, dla zwierzaczków. Kładziemy go tutaj albo przy łóżku, nie wiem tam. I kładziemy na niego naszego zwierzaczka. No jest już pokój, jest. No ale jak ktoś zdarza się głodny, o, jak ktoś jest czasami głodny, a przy biurku musi siedzieć odrabiając lekcję. Ja wam na to coś zaradzę. Powiem, co możecie fajnego zjeść. Olśniewające pyszne babeczki! Babeczki kładziemy na biurku, jeśli ktoś chce. Możemy w rogu albo tam, nie wiem. Ale ja myślę, że tak będzie najlepiej.
O. Tada! Cały pokój dla LPS. Patrzcie. No, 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 no. Tik, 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 tik. Tu, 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 tu. Wezmę piłkę i się nią pobawię. Jupi! Tu, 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 tu. Bum, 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 bum. A, spać mi się chce. A nie będę spać bez książki. Hop. Ale ślicznie dzisiaj wyglądam. No normalnie bomba. Och, super się czuję. Dziękuję za obejrzenie filmiku z domkiem. <laughs> Bardzo Wam dziękuję za to. Dawajcie łapki w górę, proszę, proszę, błagam Was. Jeśli nie dostanę choć 10 łapek w górę, albo 20, no to ja będę zawiedziona. Proszę, dawajcie łapki w górę. Bardzo fajnie zdobię. A teraz bardzo dziękuję, ale muszę kończyć. Pa, pa.